Dzień dobry, witamy Państwa w kolejnym odcinku najchętniej oglądanego magazynu hokejowego na Buliku. Dzisiaj naszym gościem jest Jakub Gimiński, defensor K H Energi Toruń i mistrz Polski z sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego z drużyną J K H G K S Jastrzębie. Jakub postara się odpowiedzieć dzisiaj na wszystkie przygotowane przez nas pytania. Dzień dobry, Kuba.
Wszystkich bardzo serdecznie.
Ja nazywam się Kamil Przegędza, a wraz ze mną program poprowadzi tradycyjnie już
Mikołaj Choder, witam serdecznie.
Zanim zaczniemy i przejdziemy do pytań, chciałbym przypomnieć Państwu, że jeśli jeszcze Państwo nie subskrybują tego kanału, można zasubskrybować, aby nie ominął Państwa żaden przygotowany przez nas materiał. Dobra, Kuba, chciałbym zacząć naszą rozmowę generalnie od tego, że przed tym sezonem K H Energa Toruń nie ukrywała, że ma dość duże oczekiwania co do tego sezonu, żeby dostać się do playoffów dość wysoko. Jednak szybko no, zostały one zweryfikowane. Jakie przed sezonem w ogóle stawialiście sobie cele takie największe?
Typowo jednego celu na dane miejsce nie mieliśmy powiedzianego. E, tutaj wiadomo, że taka jaka jest nasza sytuacja e, finansowa, jak i budżetowa, mniej więcej gdzieś tam wie. Stawialiśmy sobie, wiadomo, jakby każdy osobiście, żeby jak najwyższe cele osiągnąć. Nie było takiego jednego miejsca. Myślę, że miejsce, które zajęliśmy, czyli w sumie siódme po sezonie zasadniczym, pewien niedosyt. Myślę, że mniej więcej jakbyśmy się gdzieś tam plasowali przed sezonem, jakie byłoby nasze takie wymarzone miejsce przed playoffem, to było co najmniej to miejsce szóste przed Sanokiem. Myślę, że Sanok był taką drużyną, z którą rywalizowaliśmy z początku, to jest zwłaszcza jeszcze zaczynaliśmy sezon z nimi i rozpoczęliśmy wygraną. Myśleliśmy, że gdzieś tam właśnie z Sanokiem cały czas będziemy rywalizować. Początek był przyzwoity, niestety później przez tą naszą dłuższą serię porażek Sanok nam dość mocno odskoczył, już później było za trudno gonić, więc myślę, że miejsce siódme jest trochę poniżej naszych oczekiwań, ale też wiele wyżej niż szóste, maksymalnie piąte. Piąte myślę, że i tak było nawet za daleko, więc myślę, że miejsce szóste to był taki, sobie stawialiśmy przed sezonem.
Okej, a twoim zdaniem czego zabrakło tak naprawdę w tym sezonie, żeby właśnie spełnić ten cel, który sobie postawiliście?
Chciałbym jakby tutaj tego dawać jako główny powód, ale też realnie musimy patrzeć gdzieś tam, jakimi budżetami każdy klub dysponuje. Myślę, że patrząc nawet po samej kadrze, no też nie mogliśmy wiadomo celować, że, że będziemy gdzieś w tych górnych lokatach. Co nie wyszło, Ten taki moment sezonu, gdzie zaliczyliśmy te tam niechlubne, niechlubną serię porażek, zaważył, że, że wszyscy nam pouciekali z wyższego miejsca w tabeli i ten moment właśnie myślę najbardziej zaważył na, na powiedzmy tym, tej, tej właśnie części, że skończyliśmy na miejscu, jak właśnie skończyliśmy.
No właśnie, często mieliście taką serię, gdzie kilka meczów z rzędu przegrywaliście. Z czego to wynikało i czy mocno wam to, można powiedzieć, niszczyło psychikę?
Tak podsumowując w sumie cały sezon, to zaczęliśmy go dość nieźle, tak jak właśnie mówię, zaczęliśmy z Sanokiem, gdzie, gdzie właśnie to był taki główny rywal. Zaczęliśmy od zwycięstwa, później właśnie była ta, ta wygrana z Krakowem, które naprawdę nam dodało skrzydeł, no ale zaraz zdarzyła się jedna porażka, druga, gdzieś tam niepotrzebnie stracone punkty z Sosnowcem. No i niestety jak już zaczęły się te porażki, gdzieś tam faktycznie mentalnie było się ciężko troszkę podnieść. I, i tak właśnie wtedy sobie rozmawialiśmy, że, że wiedzieliśmy, że potrzebujemy tego jednego zwycięstwa, które pozwoli nam się przełamać. No trochę nam to zajęło, bo faktycznie dopiero ten nowy rok zaczęliśmy gdzieś tam trochę lepiej zaczęło to wyglądać. Ciężko, ciężko naprawdę powiedzieć. No wiadomo, że podłamało trochę psychikę, aczkolwiek no, no już potem poszło trochę lepiej. Niestety było za późno, żeby coś o, o coś więcej powalczyć.
Właśnie ta końcówka sezonu, dwa zwycięstwa z J K H G K S-em Jastrzębie, forma była chyba zwyżkowa i można powiedzieć, że czemu tak późno, prawda?
Właśnie mówię, ta, ta seria porażek gdzieś tam musieliśmy się z tego... A czemu? No ta, tak, tak trafiliśmy z formą. Wiadomo, że jest to ciężko, żeby to tak mm, nakreślić, no ale po tych świętach gdzieś, gdzie mieliśmy trochę więcej czasu, żeby potrenować, troszkę bardziej się zgrać, bo wiadomo, nie graliśmy pucharu, więc, więc ten okres był taki, gdzie mogliśmy trochę więcej czasu poświęcić na ten trening. No i tak też właśnie potem poszło, no tak jak właśnie wcześniej mówiłem, no troszkę za późno, a, a szkoda.
Chciałem jeszcze właśnie zapytać, mieliście te długie serie meczów bez zwycięstw. Chciałem zapytać, no to były już takie naprawdę bardzo długie serie, może nie tak długie jak Podhala Nowy Targ chociażby, ale co, co mówią sobie zawodnicy w trakcie właśnie takiej serii gdzieś w szatni? Jak, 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 jak się motywujecie, żeby właśnie wyjść z takiego dołka?
<laughs> Tak, szczerze powiem Ci, że wtedy chyba, szczerze Wam powiem, że chyba to już wtedy e, wszystko się zdarza, jakby próbujesz różnie podejść do tego meczu, no jakby to wiesz, padają mocne słowa, potem gdzieś inny mecz próbujesz, bo wiadomo, że czasem ta presja już się sama narzucona już jest za duża, więc no tak naprawdę jest wszystko, wszystko, cały, cała gama, możesz sobie wybrać, jakie możesz mieć podejście do meczu, takie wtedy jest. Ale myślę, że najwięcej padało takich mocnych słów, że trzeba w końcu się wziąć w garść i, i, i pokazać wszystkim, że wygrywać.
Przed sezonem doszło też do zmiany na ławce trenerskiej w waszym zespole. Pojawił się tam Teemu Elomo. Ja chciałem cię zapytać, jak oceniasz z nim współpracę po przenosinach do Toruń, do, po powrocie do zespołu toruńskiego?
To dla mnie bardzo duży przeskok, jakby nigdy nie miałem tak naprawdę do, do czynienia w sumie z fińskim trenerem i jest to zupełnie inne podejście niż mój poprzedni trener, czyli Robert Kalaber. Jakby podejście było dużo luźniejsze, więc ja też jakby musiałem się troszkę do tego przyzwyczaić. I, i, i to w sumie było dla mnie tak trochę też mi czasu zajęło, że jakby trener daje dużo więcej wolnej ręki i no i tak bym też mniej więcej trener opisa, opisał, że, że dużo jakby właśnie dawał tego luzu zawodnikom.
Myślisz, że fińska myśl szkoleniowa w polskiej lidze mogłaby się sprawdzić na dłuższą metę?
To jest o, od danego trenera, bo myślę, że i, i ten może z tej fińskiej szkoły są też różni trenerzy. No jakby mówię, to był tak naprawdę mój pierwszy kontakt i, i czy by to się sprawdziło? Tak naprawdę nie wiem. To już wszystko jest zależne, jaką kto trener dysponuje drużyną, bo myślę, że w jednej drużynie to zafunkcjonuje, a, a w innej drużynie niestety nie.
Ja chciałem zapytać, jak z perspektywy czasu oceniasz właśnie powrót do korzeni, powrót do miejsca, w którym się wychowałeś, do zespołu z Torunia?
Bardzo w porządku. Ja na pewno jakby osobiście mówię, że chciałbym zagrać w Toruniu, więc wiedziałem i miałem nadzieję, że kiedyś do Torunia wrócę. Hokejowo uważam, że mogłoby być lepiej pod względem tak by było, mam na myśli, że fajnie by było z tym Toruniem zagrać o, o jakiś wyższy cel niż tylko dół tabeli, więc to jest takie moja nadzieja i powiedzmy cel, żeby właśnie z Toruniem zagrać coś więcej, ale tak jak mówię, i życiowo wiadomo do domu, więc bliżej tutaj mojej rodziny, wiadomo, tak jak tyle lat byłem w Jastrzębiu, żona pochodzi z Jastrzębia, więc jakby tam też się troszkę zakorzeniłem, więc wiadomo, dla niej to też była duża zmiana. Myślę, że bardzo fajnie odnaleźliśmy, odnaleźliśmy się w Toruniu i jesteśmy obecnie bardzo zadowoleni.
W ćwierćfinale wybrała Was Tauron Orplast Unia Oświęcim. Jak oceniasz rywalizację z oświęcimskim zespołem?
Wiedzieliśmy, że zespół z Oświęcimia jest bardzo mocnym zespołem. Wiedzieliśmy, że każdy wygrany mecz i mecz, w którym będzie bardzo dużo walki, to, to jest już dla nas jakiś tam sukces, no bo mierząc jakby nasze budżety, no to na pewno Nie, nie, nie mamy się jak za bardzo mierzyć, więc wiadomo, gdzieś tam ta, patrząc na, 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 na składy, no to wiadomo, że Unia jest dużo mocniejszym zespołem od nas, więc myślę, że tragedii, aczkolwiek mogliśmy troszkę więcej powalczyć.
No właśnie, ja chciałem cię zapytać jeszcze tak ostatnie pytanie takie już dotyczące tego sezonu. Podsumowaliśmy sobie ten sezon z perspektywy zespołu toruńskiego, a chciałem cię zapytać właśnie, jak podsumowałbyś sezon w swoim wykonaniu? No, jeśli chodzi o czyste liczby, no to rozegrałeś czterdzieści meczów, w których zdobyłeś jedną bramkę i pięć asyst. Czy jesteś zadowolony z takich liczb?
Jakby z liczby nie, na pewno nie, nie są to jakieś jakby liczby. Z samej, jak wiadomo, mogło być lepiej. Jakby, tak jak mówiłem, tutaj dla mnie był troszkę też przeskok właśnie i nawet pod względem trenera jakby też muszę się odnaleźć na samym początku gdzieś właśnie, gdzie takie więcej trochę luzu było, gdzie więcej mogłem troszkę gry wziąć na siebie. Też tej więcej niż tam w poprzednich ostatnich dwóch sezonach. Coś nowego w sytuacji, w której musiałem się odnaleźć. Z samej gry myślę gdzieś tam takiej e, taktycznej jestem dość zadowolony, z gry obronnej myślę, że trochę więcej mogłem dać, powinienem dać i mogłem dać zespołowi w, w ofensywie, ale mam nadzieję, że to ten pierwszy sezon taki właśnie był. Zobaczymy, jeśli oczywiście dogadam się tutaj z Toruniem na kolejny sezon, więc w przyszłym sezonie będę chciał troszkę mocniej może dać z siebie w, tutaj w ofensywie, a nie tylko w defensywie.
No właśnie, jeśli już wspomniałeś o swojej przyszłości, to jakie masz plany na nią? Chciałbyś zostać w tym macierzystym klubie?
Zobaczymy. Jesteśmy po wstępnych rozmowach z prezesem. Tak z tego co wiem, właśnie też jakby tam prezes właśnie był zainteresowany, to już tam gdzieś rozmawiali, więc jakieś rozmowy są już prowadzone. No zobaczymy. Myślę, że, że, że dojdziemy z prezesem do, do porozumienia i myślę, że w przyszłym sezonie będę dalej grał w Toruniu.
Przechodząc teraz taki, do trochę takich luźniejszych pytań około hokejowych, chciałem tutaj postawić taką tezę, z którą wydaje mi się, że mój współprowadzący się zgodzi, że bardzo dobrze jako klub, mimo trochę gorszych wyników, działać na przykład marketingowo, czego chociażby dowodem była akcja z koszulką Kamila Kalinowskiego, o której rozmawialiśmy kiedyś w Katowicach. Chciałem cię zapytać właśnie, jak oceniasz takie działania marketingowe, jak to wygląda z perspektywy zawodnika?
Tak jak mówicie, też pamiętam kiedyś w wywiadzie o tym rozmawialiśmy, to bardzo na dobrym poziomie tutaj jest. Jakby wiadomo, każde miasto tam rządzi się swoim prawem i, i, i wszędzie to wygląda inaczej i jakby tutaj dość ciężko u nas jest zapracować na tego kibica, ale właśnie myślę tutaj pewnie osobiście trzeba wspomnieć też o Marcinie Jurzyście tutaj od nas z klubu fajną robotę wykonuje. No myślę, że w stanie z nas wycisnąć to, to, to właśnie wyciska, ale myślę, że najlepiej oczywiście tego kibica jest za nami, że wiadomo, że kibiców najwięcej przychodzi, gdy jest właśnie seria wygranych meczów, a nie, nie, nie przegranych, tak jak my tutaj mieliśmy. Że nie miał też łatwej pracy, ale no, tyle można było, tyle właśnie udało mu się pozytywnego wycisnąć.
Jesteś też już dość doświadczonym zawodnikiem i chciałem cię zapytać teraz już tak e, odnośnie obecnej fazy playoff. Jesteśmy teraz na etapie półfinałów. Chciałem cię zapytać, jakbyś miał się troszkę zabawić w typera, kto twoim zdaniem ma w tym momencie największe szanse na zdobycie Mistrzostwa Polski?
Przed tutaj rozmową naszą próbowałem się zastanowić na ten temat, ale naprawdę bardzo ciężko kogokolwiek teraz wytypować, ponieważ no, żaden zespół nie zdziwi, nie, nie, nie zdziwi mnie swoją wygraną. Myślę, że to są cztery zespoły naprawdę mocne, które jakby każdego stać na zdobycie mistrzostwa. Jak tak miałbym teraz wytypować, no myślę, że największe szanse ma Kraków, chyba ze względu na, na, na najszerszą ławkę i, i, i naj, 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 najlepszych zawodników, więc jakbym miał obstawiać na ten moment, to, to postawiłbym chyba na Kraków.
W przeciągu swojej kariery miałeś także okazję grać w hokejowej Lidze Mistrzów. Jak oceniasz te rozgrywki?
Myślę, że to jest bardzo duże przeżycie. To jest, no wiadomo, gra się też z bardzo mocnymi zespołami. Jest to zupełnie inny poziom. Bardzo fajne, o, jakby mówiąc o całą otocz-, otoczkę Ligi Mistrzów. No na pewno było duże przeżycie i, i, i gdzieś tam zawsze będę wracał do tego pamięcią, bo, bo to też jakby duży zaszczyt, że, że można było, bo jakby wiadomo, że niewiele e, polskich drużyn grało i wtedy tak naprawdę zagrają, no bo chyba nawet dzisiaj się dowiedzieliśmy, że, że już polska drużyna żadna teraz nie będzie występowała, więc no miejmy nadzieję, że jak najkrócej, ale no na pewno fajne przeżycie i, i tak jak właśnie wspomniałem, że nie, nie, niewiele drużyn miało tą szansę właśnie i jest to na pewno właśnie duży zaszczyt.
Dzisiaj polskim środowiskiem hokeja wstrząsnęła decyzja właśnie o nieprzyznaniu dzikiej karty dla polskiego klubu. Chciałem cię zapytać, jak ty personalnie oceniasz tę decyzję? Właśnie wspomniałeś przed chwilą, że to bardzo duży zaszczyt, doświadczenie dla ciebie.
No, tak bardzo się aż z tego, co się tylko gdzieś tam przeczytałem, no to domyślam się, że jak zawsze chodzi głównie o pieniądze. No mówię tak, nie, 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 nie zagłębiałem się głębiej, o co tam dokładnie chodzi, ale tak mi się wydaje, tak? Chyba, że gdzieś tam ze względów finansowych, tak? To została zrobiona ta reorganizacja?
Tak, tak, tak. No to jest teoretycznie ze względów finansowych, natomiast no, w polskiej lidze przyciąga ta hokejowa Liga Mistrzów, jak chyba pokazaliście wy, pokazał G K S Katowice w tym sezonie, czy Cracovia.
No, no więc
No przyciąga to dużo kibiców, więc tym bardziej niezrozumiała dla mnie decyzja, dlatego właśnie chciałem cię zapytać też o zdanie.
szkoda, wielka szkoda, bo to była szansa też dla, dla klubów na pokazanie się gdzieś tam w Europie, no i oczywiście też dla zawodników gdzieś może, mogli się pokazać. No tak jak mówię, no gdzieś tam pewnie komuś się to nie do końca opłacało, żeby było tyle drużyn i, i, i no mieli decyzję, że jest to na pewno duża szkoda dla, dla polskich drużyn.
W takim razie to będzie wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy w tym odcinku. Bardzo serdecznie dziękujemy naszemu gościowi. Dzięki, Kuba.
Dziękuję bardzo, dziękuję wszystkim słuchaczom.
Zachęcamy Państwa bardzo serdecznie do pozostawienia po sobie subskrypcji lub opinii pod filmem, dzięki którym będziemy mogli się rozwijać, a Państwo na pewno nie przegapią wtedy żadnych interesujących materiałów, które wkrótce będą ukazywać się na naszym kanale. Za uwagę dziękuję Kamil Przegędza.
Oraz Mikołaj Choder.
Dziękujemy. Do usłyszenia.